Irek i Iwona od kilku dni są na szkoleniu barmańskim.
Idziemy w długą w plener z winami i melanżyk. Co zrobiłaś? No, no nie wyjdziemy teraz!
A jakbym miała coś w tobie lubić, to właśnie to, że jesteś sobą, wiesz? Sara do mnie wypisuje, pogania mnie, o której w końcu będę w pracy.
Nie, nie, ja pamiętam te czasy, jak musiałeś pracować w Scarface, to było straszne. Lisica, no, biedny.
No, <laughs> no widzisz, byłam tam zaledwie raz, a już ledwo przeżyłam.
To jest twoja walizka, a z nami koniec.
Czekaj, Irek.
Kłamiesz mi w żywe oczy, że Sara cię tam trzyma siłą, że cię torturuje dosłownie, a wy sobie maseczki jakieś robicie z Sarą. Czekaj! Wszyscy mi mówią, że zdziadziałem, wiesz? Zarzucają mi to.
Co to jest?
Ogon.
Co?
Ogon! No ogon lisicy, tylko drugiej połowy sobie nie dorobiłem, bo mnie za bardzo bolało, uciekłem stąd.
Naprawdę? Poważnie? To jest najwspanialsza rzecz, jaką ktoś kiedyś dla mnie zrobił.
Może powinnam poszukać innego menedżera, skoro z tobą się w ogóle nie da porozmawiać.
No poszłam do niej, żeby z nią porozmawiać, jakoś ją, jakoś ją udobruchać, no i oddać jej te pieniądze. Ja ci chciałam tylko pomóc.
I wcale nie pomogłaś, tylko wiesz, co zrobiłaś, kochanie? Sprawiłaś, że się czuję jak zwykły frajer.
Ty faktycznie powinieneś gdzieś wyjechać, ochłonąć, żeby ci wróciło używanie szarych komórek.
Nara, miłego. Cześć. Do Oscara jadę, do Oscara, do Hiszpanii.
Nie wiem, chyba źle stanęłam, nie wiem, czy nie skręciłam kostki. Co ty gadasz?
Co się stało? Wszystko w porządku? Poczekaj, poczekaj, nie ruszaj tę nogą. Jestem lekarzem.
Coś podać?
Poprosiłbym y, wodę i twój numer telefonu. Czy wzywała pani pomoc medyczną?
Panie doktorze, bo jestem taka słaba.
Iwonka, kochanie, wróciłem. Jesteś tutaj, mo- Jest tu kto? No cześć, kochanie, ty moja, wróciłem.
Irek, przepraszam, ale ja się muszę zastanowić, czego ja chcę w życiu.
To ten, tak? Ja albo on, wybieraj. Czasem, żeby dojrzeć, trzeba się od wszystkiego i od wszystkich odciąć.
Nurkowie wyłowili z Wisły ciało.
Boże, Irek.
Proszę.
Wojtek, ty tu jeszcze?
Nie denerwuj się.
A to wy się znacie?
Y, nie, to jest jakaś wasza koleżanka szuka dobrego kardiologa. Chodź.
Kardiologa? Nie, szukam fajnego faceta na seks. I pomyślałam, że twój będzie odpowiedni, skoro i tak zabawia się i z tobą, i z Leną. <laughs> Widzisz, a mogłeś mieć i mnie, i swój mały sekrecik.
Spałaś z nim.
To, to było silniejsze ode mnie.
Serio?
Jestem Ania w ogóle, nowa sąsiadka.
<laughs> Iwona, cześć, przyjaciółka Kasi. O, dziękuję bardzo. O, to ty jesteś tą nową, ładną ciocią.
No, no widzę, że wieści się szybko rozchodzą.
Kochanie!
To jest e, Iwona, ciocia Julki.
Iwona, dzwoniłaś.
Tak, bo chciałam porozmawiać.
Okej. Okay. A o czym?
O tym.
Muszę jechać do Stanów na trzy miesiące. Chyba że pojechałabyś ze mną?
Bierzemy ślub w Vegas!
Iwona i Wojciech.
Hi.
E, kotek, jesteś pewna, że tego chcesz?
Nigdy niczego nie byłam tak pewna.
Dobrze.